Cześć, witajcie serdecznie. Mamy 1 grudzień. Znaleźliśmy sobie okienko pogodowe. Bardzo fajna pogoda. Jesteśmy na łowisku Jaguar. Będziemy próbować cokolwiek złowić. Podejście jest proste. Mało towaru. Pelecik. Feeder Bait Prestige. Coś specjalnego, czyli chlebek tostowy na zimną wodę. I czysta zanęta. Nasz goldzik z przynęt. Będzie Toxic, będzie Roxy. Podjedziemy też Januszem. No i Odeski Corn Power. Zobaczymy, co się będzie sprawdzało i czy w ogóle będą ryby, bo może ich w ogóle nie być, tak? Mamy lekką falę. Jest tutaj trochę leszcza, więc mam nadzieję, że coś połowimy. Chcę sobie połowić na klasyka, więc zaraz rozwijam drugą wędkę. Metoda już jest rozłożona. Karpiem nie odpuszczę, na pewno metoda poleci i pojedzie klasyk. Będziemy łowić klasykiem. Na zanętę, na białe robaki jakieś zdechłe, żywe robaki spróbujemy założyć. Zobaczymy, co się będzie działo, tak? Na chwilę obecną oddamy dwa pierwsze rzuty testowe do wody. Zobaczymy, czy cokolwiek się dzieje, czy jakieś wskazania są. Jeżeli nie będzie żadnych wskazań, to będziemy szukać tej ryby, tak? Będziemy badać. Jest taka pora roku, że woda jest zimna, ryby się grupują, gdzieś tam w dołkach siedzą, nie są chętne, żeby pobierać, nie są chętne, żeby brać i szukać pożywienia, więc musimy im to rzucić, że tak powiem, pod pysk, tak? No i na chwilę obecną to ode mnie tyle. Spotkamy się może przy jakimś holu lub w późniejszym terminie.
Przycięliśmy coś na drugiej wędce. Co to jest? Nie wiadomo. Ale wyszło słońce i się odpaliły ryby. Kolejny leszcz. Ale amatorka. Po prostu podbierak. To sobie rybki chodzą. Nie są to jakieś giganty, ale już taki leszczyk fajnie się holuje.
Jak to leszczyk muszę odleżeć trochę. O ja pierdolę. <laughs> No słuchajcie, mamy bonusa w dniu dzisiejszym. Dycha jak nic. Nie wiem, czy się do podbieraka zmieści, ale spróbujemy. Jest mój. Słuchajcie, piękne zakończenie dnia. No coś pięknego. Coś wspaniałego. Zaraz wam pokażę go. Tylko sobie kamerę ustawię. Muszę go jakoś wypiąć. Słuchajcie.
Słuchajcie, dycha. Mam nadzieję, że zimowy karp zimny jak diabeł. Ale piękna ryba. Piękny jesteś. Do zobaczenia wiosną, bo już w tym roku nie przyjadę. Po takie ryby właśnie się przyjeżdża w grudniu, zimą, żeby połowić. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i trzymajcie się. Ale on jest gruby.